Drodzy bracia i siostry, to dzisiejsze pierwsze czytanie przypomina nam rzecz, którą powinniśmy sobie przypominać codziennie. Tak zresztą postanowił Kościół. Słyszymy te słowa: postępujcie, jak mówi Duch Święty. Dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych, jak podczas buntu w dzień kuszenia na pustyni, gdzie kusili mnie wasi ojcowie, wystawiając mnie na próbę. I to jest cytat z psalmu, który też śpiewaliśmy dziś jako psalm responsoryjny. Ten psalm jest bardzo ważnym psalmem, ponieważ przez całe wieki Kościół modli się tym psalmem na rozpoczęcie liturgii godzin. On w języku łacińskim nosi nazwę invitatorium, to znaczy zaproszenie. Owszem, zaproszenie do modlitwy, jak słyszymy w pierwszych słowach tego psalmu, przyjdźcie, uwielbiajmy Pana, padając na twarze, klęknijmy przed Panem, który nas stworzył. Ale jeszcze więcej, to nie jest tylko zaproszenie do modlitwy i do przyjęcia postawy pokory wobec Boga, ale przede wszystkim do otwarcia się na Niego. To te słowa zacytowane w pierwszym czytaniu, które w psalmie brzmią: obyście dzisiaj usłyszeli głos Jego. Niech nie twardnieją wasze serca jak w Meriba, jak na pustyni w dniu Massa, gdzie mnie kusili wasi ojcowie, doświadczali mnie, choć widzieli moje dzieła. Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. To jest to wezwanie, które brzmi na początku każdego dnia liturgii godzin, jak mówiłem, nazywanej też brewiarzem. My myślimy, że brewiarzem czy liturgią godzin mają się modlić tylko księża, diakoni, osoby konsekrowane, zakonnice, siostry zakonne. Nie, bracia i siostry, to jest owszem obowiązek tych właśnie wymienionych, ale liturgia godzin jest modlitwą całego Kościoła. Każdy powinien się nią modlić. Do tego Kościół wzywa, zwłaszcza po Soborze Watykańskim II, aby też codziennie powtarzać sobie na początku te słowa. Niech nie twardnieją wasze serca jak w Meriba. Postępujcie, jak mówi Duch Święty. Dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych. Bo to jest rzecz niesłychanie ważna. Ja już to mówiłem niedawno tutaj. Ojcowie Kościoła mówią, że chrześcijanin budzi się jako poganin, to znaczy z tą mentalnością, z tym nastawieniem, aby żyć dla siebie, aby się pełniła moja wola.
I jeśli nie nawraca się od samego rana, żyje cały dzień jak poganin, żyjąc dla siebie, pełniąc swoje plany, swój ideał szczęścia realizując, podczas gdy istotą nawrócenia jest właśnie to, że pełni się nie swoją, ale Bożą wolę. Ale skąd ja mam wiedzieć, jaka jest wola Boża? Jak ja się mam nawracać? Jak mam zmieniać swoją mentalność? Ano właśnie, wsłuchać się w głos Pana, wsłuchać się w Jego Słowo. Dlatego jest Kościołowi dana ta modlitwa, aby rozpoczynać dzień od Słowa Bożego, bo to ono nas nawraca, ono zmienia naszą mentalność i ono wyrywa nas z tej zatwardziałości serca, która na czym polega? Tym przykładem zatwardziałości serca są właśnie Izraelici, o których mowa w psalmie. Ci z Massa i Meriba, którzy kusili, to znaczy przymuszali Pana Boga do pełnienia swojej woli. Ma być tak, jak ja chcę. Jeśli robisz inaczej, ja tego nie akceptuję. Ja wiem lepiej. To jest właśnie ta zatwardziałość serca, te nasze plany, ideały, wyobrażenia o życiu, których się trzymamy kurczowo, a które potem i tak się rozpadają. I dlatego mówi ten psalm, jak słyszeliśmy, przez lat 40 to pokolenie wstręt we mnie budziło. I powiedziałem, są ludem o sercu zbłąkanym i moich dróg nie znają. Nie wiedzą, jaki jest Bóg, jak Pan Bóg człowieka prowadzi, że Jego drogi, jak mówi inny psalm, to łaska i wierność. Że wola Pana Boga to nie jest coś, co Pan Bóg nam narzuca i na nas wymusza. Że to jest dar miłości, że treścią woli Pana Boga w życiu każdego z nas jest Jego miłość. I dlatego mówi Pan Bóg, nie wejdą do mojej krainy spoczynku. Nie wejdą. Będą szli swoimi drogami, będą realizować swoje ideały, myśląc, że to im przyniesie szczęście i będą się ciągle rozczarowywać. Dlatego to wezwanie, jeśli dziś usłyszycie Jego głos, jeśli dziś usłyszycie Jego słowo, otwórzcie wasze uszy i słuchajcie. Wiecie, że główną modlitwą Izraela jest ta modlitwa, którą Żydzi modlą się 5 razy dziennie. Szema Izrael, słuchaj Izraelu, otwórz uszy, słuchaj Izraelu, słuchaj Twojego Boga, nie słuchaj siebie, nie słuchaj tego świata, słuchaj Boga. Pan Twój Bóg, Pan jest jedyny.
I dalej będziesz miłował Pana Boga swego. Jeśli Go będziesz słuchał, jeśli nastawisz swoje uszy na Jego głos, na Jego słowo. I dalej to wezwanie, aby w nas nie było przewrotnego serca niewiary, której skutkiem jest odstąpienie od Boga żywego. To przewrotne serce niewiary, to zatwardziałe serce, które chce pełnić swoje plany, realizować swoje ideały. I skutkiem jest odstąpienie od Boga żywego, nie od jakiegoś Boga, którego sobie wyobrażamy, ale od Boga żywego, który jest ciągle obecny w naszym życiu i ciągle daje nam życie, swoje życie, jak w czasie tej Eucharystii także Jezus Chrystus daje nam swoje życie. I mówi dalej, zachęcajcie się wzajemnie każdego dnia, dopóki trwa to, co dziś się zowie, aby ktoś nie uległ zatwardziałości przez oszustwo grzechu, bo grzech w istocie najgłębszej jest oszustwem, jest oszustwem szatana. I to oszustwem dotykającym tego, co najistotniejsze, mianowicie natury Boga. Bo szatan ciągle stara się nam wmówić, że Bóg nie jest miłością. Tak jak to wmówił pierwszym rodzicom przy grzechu pierworodnym, że Pan Bóg źle prowadzi ten świat, że być może go nawet nie ma, skoro takie rzeczy się dzieją. To jest ciągle syk złego ducha. To oszustwo szatana, oszustwo grzechu. Dlatego to wezwanie, nawróć się dziś. Jest takie opowiadanie, że stary diabeł uczył młode diabły, jak mają kusić ludzi. I pyta się jednego, jak ty będziesz kusił ludzi? A on mówi, będę ich zachęcał do tego, żeby mieli jak najwięcej pieniędzy, żeby walczyli. Będę ich zachęcał do chciwości. Mówi, to dobre, ale to jeszcze nie jest doskonałe. Drugiego pyta, a ty jak będziesz kusił ludzi? A będę ich zachęcał do przyjemności, do tego, żeby korzystali z życia, z tego wszystkiego, co świat oferuje. Mówi, to też dobre, ale to nie jest doskonałe. I pyta trzeciego, a ty jak będziesz kusił ludzi? A ja będę im mówił, nawróć się jutro. Nawróć się jutro. Słowo Boże mówi, nawróć się dziś. Szatan ci mówi, nawróć się jutro, odłóż to. Ta słynna prokrastynacja, o której się mówi, słowo pochodzące od łacińskiego cras, jutro, procrastinare, znaczy przesuwać na jutro. Bracia i siostry, dopóki trwa to dziś, dopóki mamy to nasze teraz, nawracajmy się teraz, nawracajmy się dziś. Dziś przylgnijmy do Boga żywego, oby w nas nie było przewrotnego serca niewiary, wiary w siebie, a nie wiary w Boga. Amen.